Gdybym nie został aktorem, byłbym?
Pewnie pracowałbym w branży turystycznej.
Moja największa pasja poza aktorstwem to?
Snooker.
Film, serial, na którym zarobiłem najwięcej pieniędzy.
Znachor. Lekarzem nie jestem, ale mogę pomóc.
Aktor, z którym współpracuje mi się najlepiej.
Wielu, kurczę, nie mogę tak wyróżnić jednego.
Rola, której wstydzę się do dziś.
Jakiegoś takiego reportera grałem, co ze śmietnika wyskakiwałem, co to było, jakieś wkręceni czy coś, nie pamiętam. Durnowate strasznie.
Ulubiony film z dzieciństwa.
Największe wrażenie zrobiły na mnie trzecia część Gwiezdnych Wojen, Imperium kontratakuje to było.
Mhm.
Ale to dlatego, że to było kino plenerowe. Ja miałem z 7 lat i latały na statkach między drzewami miśki jakieś i to było jakimś szokiem. No i Gwiezdne Wojny.
Ostatnia polecajka filmowa.
Serialowa może być, bo akurat jestem świeżo po serialu Świt Ameryki, arcydzieło.
Może być.
Krótki miniserial.